Cześć. Janinka jest u nas od tamtego tygodnia, czwartku, zobaczcie. Dawno nie mieliśmy osiołka w takim kiepskim stanie. No pokaż się tutaj. Dosłownie obraz nędzy i rozpaczy. Same kości. Same kości tutaj są na grzbiecie. Po prostu sama skóra i kości. Chodź, pokaż się z buźki. Taki biedny osiołeczek maleńki. Zobaczcie. No, biedna jesteś, tak. Janinka jest taka biedna, że z ciocią Olą od razu ją tutaj po dniu otwartym zamknęliśmy w stajni i wzięliśmy ją na odpasienie, bo po prostu wygląda bardzo, bardzo, bardzo słabo. Tak, przyjedzie pani weterynarz, jutro to cię obejrzy dokładnie. No ale słabiusieńko wyglądasz. Idź marcheweczkę chociaż sobie zjesz. No. Dostałaś trochę marchewek na dniu otwartym. Ale naprawdę sierota Boża. Sierota Boża to jest. No. Chodź, zobaczymy, czy jest, zjesz marcheweczkę. Wczor-, przedwczoraj jadłaś, może i dzisiaj zjesz. Masz taką cieniuteńką ci dam. Masz. No, masz marcheweczkę, zobacz. Masz marcheweczkę. No. Zjesz? No. Zjadaj. Troszkę tam sobie powoli skubię, no ale słaba jest ta ośliczka, słaba, bardzo słaba. Ale już nie takie tutaj mieliśmy przypadki z ciocią Olą. Dawaliśmy radę. Najważniejsze, że masz apetyt. Tak. Damy ci takiej specjalnej paszy. Marchewki będziesz sobie jadła. Także najważniejsze, że żyjesz. Najważniejsze, że żyjesz, dziewczyno. U nas jesteś bezpieczna. No, masz marcheweczkę, tu ci spadła jeszcze. Proszę, masz marcheweczkę. Masz. Tu, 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 tu. Tu. No, tutaj Marcelek wygląda do niej, co tu się dzieje. No masz. No. Masz tak ci na ręce. No teraz ziemi może sobie zjedz, ty sierotko. Mhm. Co to za pieski tam szczekają? Co to za pieski tam szczekają?
No, weź tę marcheweczkę, ja pokażę wszystkim, jaka jesteś chuda. Jaka jesteś strasznie chuda. Tu tą sierść masz jakąś powycieraną, po prostu same kości tu są. Same kości, strasznie ty wyglądasz. Musimy cię jakoś rozczesać, podpaść. No, tak kolego. Taki jesteś piękny kucyk. Taki piękny kucyk. Jeszcze cię pokażę tutaj stąd. Puściłem ją specjalnie, żeby sobie pochodziła po stajni, żeby było widać, jak wygląda, jak ludzie dbają o zwierzaczki. Tak, jak, a raczej jak nie dbają. Bo w takim stanie osiołka to dawno nie mieliśmy. Najważniejsze, że żyje, że jest u nas bezpieczna. Tutaj się ciągle wprowadziliśmy już kurację taką, <laughs> żeby ją postawić na nogi, także wszystko będzie dobrze. Myślę, że jak przyjdziecie za miesiąc na dzień otwarty, to będzie już dużo lepiej wyglądała. Na razie wygląda tak. Będzie można porównać na filmikach. Hmm? Także pozdrawiamy, życzymy dobrego dnia i życzcie zdrówka.